Cześć kochani. Dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars. Jak widzicie, mm, możemy zaprosić kogoś na transmisję na żywo i będziemy sobie gra- grali w Brawl Stars. I teraz tak. Brawl Stars jest nowy zady- zadymiarz około czekajcie, yy, około, poczekajcie, czterdzieści jest czterdzieści jeden zadymiarze dziewięćdziesiąt sześć. I teraz tak, żeby odblokować tego, musicie mieć sto sześćdziesiąt dziewięć zadymiarzy. Yy, sto sześćdziesiąt dziewięć klejnotów. I teraz B, Bia, B. Są bardzo drogie te zadymiarze. Zbierajcie na tego. Le ona. I tam pisze zabójca. I ogólnie z, jak macie, nie wiem, mm, konto, mm, konto yy, dla siebie, czy drugie konto, możecie ogólnie, tutaj będzie konto, tak jak D X,
Brawn and beauty.
jeszcze zmienię nazwę, D Zuza, Zuza, Zuza X pięć sześć siedem, kontynuuj. Dobra, poczekajcie. Poczekajcie, bo ja tutaj chcę zmienić nazwę na Zdyzio. A mi się tutaj... Zuzia.
Dobra, będzie taka, bo już nie poradzimy sobie. Poradzimy sobie, będzie taka nazwa, jaka jest. Dobra, słuchajcie, zagramy teraz y, dwie mapy. Knockout i bateria pięć na pięć. Później moja nazwa, nagroda obok siebie. Tak nazwałam moją y, mapę. Ale dobra, zagramy sobie knockout. Y, zagramy trzy y, y, rundy. Ja wam pokażę, to jest, jaki zadymiarz jest najlepszy w gry. W, w grze. Żeby było wiadomo, zagramy pięć rundek w karnecie tym bojowym, takie, tak jak w Fortnite. Można z, kupić sobie tysiąc. Więc ja chciałam ich zawalczyć, ale nie da się, bo runda przegrana, no widzicie, że tutaj są lepsi akurat y, zawodnicy. Wiecie co, przegramy to chyba. Przegraliśmy. I teraz tak. Wiecie co? Teraz tak. Wiecie, ja, mam, ja miałam ileś tam, ale mnie pokonali. Teraz tak. Bierzemy sobie zadymiarza. Hit? Nie. Dobra, Frank nie.
Boom!
Shelly. O, Gus, Gus.
Get 'em, Spooky!
Dobra, jak nie to ulepszymy max poziom i zagramy po prostu na zmianę, że Gus i ten czołg.
Who's frightened now? Is that Spike?
Jak on ma, to nie pamiętam. Wiecie, bo mnie bolą oczy. Bo mi, oczy mnie nie bolą, ale tylko to dlatego dużo.
Is that Spike?
Zaraz kończymy odcinek osiem minut. Ten odcinek będzie trwał, więc bardzo No i widzicie, że zginęłam. Jak ja się nie obrócę, to, to o, mnie atakują. Muszę obrócić się, żeby mnie nie atakowali. Teraz tak. Grafikę. Ym, widzicie, nie wiem, nie wiem, po prostu tym czołgiem muszę, wiecie, tak zawalać. Dobra, nie ma sensu. Nie ma sensu. Wyjście robimy. Dobra, i, i chyba tym czołgiem będziemy grać, bo naprawdę nie. Nie rozumiem tej gry, jak na taki czas to hani. Damy hani, ale zobaczymy, czy tym zadymiarzem będziemy umieli grać. Jeżeli nie, no to ja jestem obrażona na tą grę, na tą, na tą grę, bo ja naprawdę się staram i robię. Znowu patrzę zadymiarze. A, bo przeze mnie był dobity, to wygraliśmy. Dobra, jest, jest dobrze. Dobra, na razie tym zadymiarzem umiemy grać. Jeszcze gramy na środek. E, powiem wam tak. E, tym zadymiarzem gra się ok, ale mm, nie do końca no nie do końca się gra dobrze, bo chcę pokazać, e, patrzcie. E, no w sumie ja chciałam go dowalić, ale go, dowalą go słabsi, ja wiem, bo on jest słaby. Widzicie? Nie pozwalam na, y, grać tym zadymiarzem, co ten z mojej dru y, drużyny gra, ale on sobie... Widzisz, przegraliśmy Ostatnia runda to będzie. No nie wiem, czy ostatnia runda, bo ja lubię Brawl Stars. A i... A i... No i przegraliśmy, widzicie? Dobra, ja się zmieniam na tego czołga. Może ja nie wiem w ogóle, czym ja mam grać. Tym, tym czołgiem? Czy po prostu sła-, słaby? To wiecie. Dobra. Zmieniamy sobie na tego czołga pierwszy. Mam nadzieję, że teraz wygramy, bo może, by, może będą słabi, a i trochę lepsi. Może będą. Ja nie wiem, bo, bo tutaj jest y, różnie. Transmisję na żywo będę robić tak około y, dwunastej, nie wiem, jak ja się ogarnę z nauką, ale my tego nie będziemy mówić o szkole na odcinku takim, czy po prostu no. Y, Okej. Okay. Dobra, trzymamy. Biegniemy! Dobra. Widzicie, tak, tak, my jesteśmy lepsi tym zadymiarzem, ale jak tak się balonem przejdzie, to wiecie, to wie... Dobra, trzy, dwa, jeden, stop! I widzicie, jesteśmy bardzo lepsi od nich. No może oni też byli lepsi od nich, ale ja y, tak dokładnie y, tak na tym wyjściu nie powiem, kto był lepszy, bo wiecie, y, bo my trochę jesteśmy lepsi od nich, a oni trochę od nas. To ja nie wiem, kto jest lepszy. Dobra, zagramy jeszcze dwie rundki. Porównamy sobie... Mm, porównamy sobie e, ten... Mm, e, porównamy sobie ogólnie tego zadymiarza do wszystkich, tak wyłącznie z tych rundek, co zagraliśmy, bo my musimy sobie je porównać, bo jeżeli nie porównamy, to ogólnie będziemy mówili, że ten zadymiarz jest słaby. Nie jest ogólnie, taktyka jest dobra, ale taktykę trzeba pojąć. Czyli jakbyście chcieli, to mogę wam nauczyć pojąć tą, tą, tę taktykę. Jeżeli nie, no bo wiecie, no bo my się dopiero uczymy że Brawl Stars. Ale wiecie, tak normalnie. Patrz, patrz! Dawaj, dawaj! Nie!
Ja, nie, bo my zauważyliście to, że... No dawaj, Boże, nie pieści z nimi. Bra, słuchajcie, robimy tak, że balony, y, balona robimy i atakujemy całą siłę. Okej, dawaj! No nie, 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 nie. Mhm. No nie poddawaj się, ja pierdzielę, mają się... Sorka, ale ja musiałam to powiedzieć, bo nie wnerwia. Minus jeden tylko tracimy punkta. Ja co oni słabi są. A ta czerwona jest lepsza. No się nie dziwię, bo wygrywaliśmy, bo... No bo byli słabi, ale teraz jesteśmy y, słabi to samo. To samo jesteśmy. Nie widzicie? No i za każdym razem my przegrywamy, dlatego że no kurde, no nie wiem. No może jeszcze do mnie się pucharki wyzerowują, no kurczę, kurczaki zielone, że no kurde, już mało miejsca w tej grze pasuje. Krajesz dawaj? To ładnie, musimy z całej siły ich pokonywać. No sorka, ale jak tak będą migać, to kurde, my przegrywamy. Na sto procent przegramy. Ja, ja... Dawaj! No i widzicie, im przegraliśmy. To, to jest właśnie ich błąd. Dlatego, że yy, nie... Po prostu wie, wiecie co, dlatego... Ja nie wiem, jak to powiedzieć, wiecie co? Ja nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra, my kończymy ten odcinek. Teraz tak. Miniaturka oczywiście będziemy, nie?
Epic.
Zobaczcie. Też. Kończę na filmik, jeśli... O, nagrody. To ja bardzo lubię te nagrody. I dziesięć klejnotów. dwadzieścia cztery karnet. To jest, to jest karnet, jeżeli byście chcieli karnet bojowy dostać, to niestety nie w Brawl Starsie, tylko na ogólnie na, na tym, na Fortnite. No, już nie poradzę, że Brawl Stars jest taki, żeby nie dać karnetu bojowego. Jakie, do, jakie nowości ogólnie dostaliśmy w Brawl Stars? Dostaliśmy tak. Yy, różne zadymiarze tam były, ale były różne update'y i nowe sezony, ale nie wiem jakie. Yy, I po prostu yy, tych więcej sezonów yy, ułatwiało na więcej zadymiarzy, yy, po pierwsze, a po drugie wszystkie zadymiarze zbierały się w kubkę i tak yy, pozostało się dziewięćdziesiąt sześć. Nie wiem, czy dobrze mówię, pokierujcie mnie w komentarzach. Jeśli wam się podobało, zostawcie subika z dzwoneczkiem i do widzenia. Cześć, cześć.